Cień kanibalizmu, historia Ludmiły Spiesiwcewej. Wstęp. Ludmiła Spiesiwcewa to nazwisko, które budzi grozę i odrazę. Ta rosyjska kobieta przeszła do historii jako seryjna morderczyni i kanibalka, współuczestnicząca w zbrodniach swojego syna Aleksandra, znanego jako potwór z Nowokuźniecka. Ich makabryczne czyny wstrząsnęły Rosją na początku dwudziestego pierwszego wieku, stając się mrocznym symbolem ludzkiego okrucieństwa. Wczesne lata i rodzina. Ludmiła Spiesiwcewa urodziła się dziewiętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku w Nowokuźniecku na Syberii. Dorastała w biedzie i zaniedbaniu, doświadczając przemocy domowej ze strony ojca. W młodości wyszła za mąż i urodziła dwoje dzieci, syna Aleksandra i córkę Katarynę. Małżeństwo szybko rozpadło się, a Ludmiła samotnie wychowywała dzieci. Początki zbrodni. Pierwsze zbrodnie Aleksandra, popełnione w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, początkowo nie wzbudziły podejrzeń. Dopiero w dwa tysiące trzecim roku, po aresztowaniu za gwałt, jego zbrodnicza działalność wyszła na jaw. Okazało się, że przez dziesięć lat mordował kobiety, gwałcił je, a następnie rozczłonkowywał ich ciała i spożywał ich zwłoki. W makabrycznych czynach pomagała mu matka, Ludmiła. Rola Ludmiły Spiesiwcewej. Udział Ludmiły w zbrodniach syna budzi wiele pytań i kontrowersji. Niektórzy twierdzą, że była ona zmanipulowana i zastraszana przez Aleksandra, inni zaś, że aktywnie uczestniczyła w morderstwach i czerpała z nich satysfakcję. Istnieją dowody na to, że pomagała mu wabić ofiary, a nawet brała udział w torturach i zabijaniu. Mieszkała z synem w tym samym mieszkaniu, gdzie dokonywano zbrodni, co dodatkowo potęguje podejrzenia o jej współudział. Proces i kara. W dwa tysiące trzecim roku Aleksander Spiesiwcew został aresztowany i skazany na karę śmierci. Ludmiła, oskarżona o współudział w trzech zabójstwach, nie przyznawała się do winy. Twierdziła, że nie wiedziała o zbrodniach syna i nie brała w nich udziału. Mimo sprzecznych zeznań, sąd uznał ją za winną i skazał na dożywocie. Została osadzona w więzieniu dla kobiet w Mordowii, gdzie przebywa do dziś. Skutki i spuścizna. Zbrodnie Ludmiły i Aleksandra Spiesiwcewów wstrząsnęły Rosją i wywołały debatę publiczną na temat natury zła i granic ludzkiej psychiki. Ich historia stała się inspiracją dla książek, filmów i artykułów prasowych. Sprawa budzi wiele pytań o motywy zbrodniarzy, rolę rodziny i społeczeństwa w takich tragediach oraz granice systemu prawnego. Do dziś pozostaje mrocznym rozdziałem w historii kryminalistyki i stanowi przestrogę przed ciemnymi zakamarkami ludzkiej natury.
Ciekawostki. Ludmiła Spiesiwcewa była znana z zamiłowania do kotów, których trzymała w swoim mieszkaniu. Podczas procesu psychologowie określili ją jako osobę o niskiej inteligencji i emocjonalnej dojrzałości, podatną na manipulacje. Niektórzy spekulują, że zbrodnie Aleksandra były motywowane chęcią zemsty za traumatyczne dzieciństwo i zaniedbanie ze strony matki. Sprawa Ludmiły i Aleksandra Spiesiwcewów jest często porównywana do historii innych seryjnych morderców i kanibali, takich jak Jeffrey Dahmer i Andrzej Czikatiło. Zakończenie. Historia Ludmiły Spiesiwcewej jest mroczna i przerażająca, ale jednocześnie pouczająca. Przypomina ona o tym, że zło może czaić się nawet w najbliższych nam osobach, a granice ludzkiej psychiki bywają nieprzewidywalne.